Dzień dobry, dzień dobry. Smokowa Telewizja wita i dzisiaj pytanie. Konkurs czy wyzwanie? Ha, zrymowało mi się nawet. W jednym i w drugim przypadku dokonuje się porównań. W przypadku konkursu w szranki staje, jest iluś tam zawodników, konkurentów i wygrywa ten, który okaże się lepszy od pozostałych. Jest zawsze tylko jeden zwycięzca, reszta pozostali, czy to jest drugie, czy trzecie miejsce, to zawsze są przegrani tak naprawdę. Znaczy tak naprawdę większość z nas tak myśli, no każdy by chciał w tą palmę pierwszeństwa dostać. W wyzwaniu to też jest rodzaj konkursu, bo w szranki stają słabości i mocne strony. I palmę zwycięstwa dostanie ta, która wygra, czyli albo słabość, albo jakaś mocna strona, mocna cecha. Ale tu nigdy nie przegrasz. Tu nigdy nie przegrasz, bo porównujesz, też w wyzwaniu się, chodzi o, dokonuje się porównań, porównujesz siebie z wczoraj, z sobą, z dziś albo z jutro, a robisz wyzwanie po to, żeby stać się lepszą wersją siebie, a nie żeby komuś coś udowadniać, sobie udowadniasz. I nigdy nie przegrasz, dlatego że albo wygrasz, wygrają Twoje mocne strony, a jeżeli nie, to dostajesz lekcję. Lekcję, nad czym jeszcze popracować, gdzie jeszcze coś nie jest perfekcyjne, gdzie jeszcze jest miejsce na udoskonalenie, po to, żeby stać się tą właśnie lepszą wersją siebie. Ja konkursów nie lubię, ale wyzwania, jedno i drugie są trudne, jedno i drugie mogą być stresujące, ale wyzwania dają coś naprawdę wartościowego mi. A jak jest u Was? Lubicie konkursy? Czy lubicie wyzwania? Czy może jedno i drugie?